Właśnie znajdzie się na ulicy Zgodę. Jak widzicie, w tym miejscu pojawia się nowa nawierzchnia. Z kolei na Złotej powstają fundamenty pod nową fontannę, a na Placu Centralnym trwa wykańczanie, no bo w końcu na wiosnę 2025 ma zostać cały oddany do użytku, więc pojawiły się pierwsze betonowe drzewa pod Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Jak wygląda budowa nowego Centrum Warszawy na koniec marca 2025? To wszystko w dzisiejszym materiale. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Warszawskie inwestycje. Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. I w dzisiejszym, dosyć dużym materiale opowiem Wam o całej aktualnie realizowanej budowie, jeżeli chodzi o nowe centrum Warszawy. Zarówno jeżeli chodzi o Plac Centralny, Nową Złotą i Zgodę, czy nawet zerkniemy sobie na Plac Powstańców Warszawy, jak aktualnie jest wykorzystywany, skoro cały czas jeszcze przez najbliższy ponad tydzień będzie bezpłatny. Chociaż w sumie nie aż taki ponad tydzień, no przez najbliższe jeszcze kilka dni do 4 kwietnia. Natomiast w dzisiejszym materiale zerkniemy sobie na te wszystkie inwestycje, ale zanim tego przejdziemy, przejdźmy się jeszcze nad Placem Centralnym, gdzie jak widzicie dużo osób chodzi, bo to są ujęcia z weekendu, dokładniej z soboty, z tego co pamiętam. I faktycznie na Placu Centralnym już trochę osób się pojawiło, jeżeli chodzi o budowę. Sam Plac Defilad, który nazywany jest technicznie w związku z budową Placem Centralnym, bo tak ma faktycznie w przetargu na budowę wpisane, jest w tym miejscu realizowany, jest to teren pomiędzy Pałacem Kultury i Nauki a ulicą Marszałkowską i jest w miejscu Placu Defilad. Znajduje się też obok Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Sama inwestycja jest podzielona na trochę etapów, natomiast najważniejsze założenia to jest rozbetonowanie, likwidacja miejsc parkingowych i pojawienie się starej zabudowy, jeżeli chodzi o układ drogowy i również trochę nowych drzew, odbudowa trybuny honorowej, no i inne pozostałe elementy, które są tutaj pochowane. Aktualnie cały plac jest w tym momencie wykańczany i to możemy zobaczyć w różnych lokalizacjach. Po pierwsze, pod Pałacem Kultury i Nauki widzimy już docelową nawierzchnię. Jest ona bardzo nawiązująca do tego, jak to wyglądało wcześniej i jest też taka jasna, jak kiedyś chyba Pałac Kultury i Nauki był. Tutaj mówię, jak chyba był, bo nigdy nie miałem okazji zobaczyć tak białego Pałacu Kultury i Nauki na własne oczy. Bo się urodziłem w końcu w tym wieku. Natomiast co jest ważne? Ważne jest to, że w tym miejscu pojawiają się nowe drzewa. I trochę ich jest, natomiast w związku z tym, że to jest plac, a nie park, o czym warto pamiętać, no to te drzewa są tak poustawione, żeby ich nikt nie rozdeptał. Co nie zmienia faktu, że niektóre drzewa, które de facto wychodzą z betonu, nie wyglądają za ładnie. No to jest taki drugi trochę plac pięciu rogów w niektórych lokalizacjach. Chociaż na szczęście nie jest aż tak źle. Przypomnę wam założenia. Założenia są takie, że w miejscach, gdzie były kiedyś budynki, będą tereny zielone, będą stały drzewa, będą trawniki i różnego rodzaju inne bajery. Również rzecz jasna później krzewy i byliny, które się pojawią na zakończenie inwestycji. A w miejscach, gdzie kiedyś były studnie, chodniki i rzecz jasna drogi, no to w tym miejscu pojawiają się tak samo, jak kiedyś były właśnie, były po prostu się pojawiała nawierzchnia utwardzona. No i widzimy to dokładnie w tym miejscu. Widzimy, gdzie kiedyś był budynek, a gdzie w tym momencie, gdzie po prostu też była studnia w samym środku budynku. Nie zmienia to jednak tak faktu, że mam odczucie, że budynki były trochę bardziej zabudowane, zwłaszcza pod trybuną honorową. Tutaj mamy po prostu inny typ nawierzchni w miejscu, gdzie kiedyś był budynek. To trochę gorzej wygląda. Natomiast sama trybuna honorowa jest odbudowana, no bo ona jest objęta rejestrem zabytków. No i niestety tutaj musi być. Czy chcemy, czy nie chcemy, chociaż to ona faktycznie w tym momencie taką trochę wydmuszką się w tym miejscu staje. No bo ze starą trybuną honorową i zejściem do tego bunkra na dole już nic nie ma właściwie wspólnego, bo bunkra na dole nie ma. A na górze mamy taki właściwie nowy podest, gdzie możemy sobie wejść i faktycznie przemawiać do drzew, że tak to powiem, raczej nie do narodu. Natomiast w tym miejscu możemy zobaczyć takie schodki i po prostu takie nowe wejście. Również z tego co widzę, chyba drzewa się pojawią tam na górze. Na pewno krzewy i byliny. A czy jakieś drzewo się pojawi w Trybunie Honorowej? No nie wiem, czy to osi widoku by trochę nie zakłóciło, ale kto wie. Ważne jest to, co się wydarzyło tutaj pod Muzeum Sztuki Nowoczesnej. W sensie tutaj jeszcze niedawno był wjazd do tunelu ulicy Złotej. Tunel został zasypany w dużej mierze. A tutaj w tym miejscu zostało wybudowany nowy plac miejski. I tu też widzimy zarys starego układu drogowego i te drzewa kompletnie wyrastające z betonu. A tu z kolei mamy drzewa, nie jedno jest po lewej stronie stare, które znajdowało się w zjeździe w dół, więc tam mamy faktycznie trochę głębiej. Natomiast nowe drzewa się znajdują kawałek obok. Tutaj też, jak widzimy, człowiek wychodzi z podziemi, nie, że jakiś tam bar jest schowany, o którym nie wiemy. Natomiast tam faktycznie jest, z tego co pamiętam, zejście do podsesji trakcyjnej, no coś tam energetycznego się znajduje pod ziemią, więc faktycznie tutaj są schodki przygotowane, ale one są technicznie, raczej nie dla zwykłego Kowalskiego, żeby w tym miejscu wejść. Z ważnych elementów w tym miejscu mamy oczywiście wejście do stacji metra, które ma być przebudowane w ramach odrębnej inwestycji, tak żeby nawiązywało charakterem do nowego placu centralnego, cokolwiek to oznacza. No i w tym miejscu też widzimy, że dojazd do parkingu podziemnego jest zachowany, ale jest trochę ograniczony w związku z tym, że tutaj po prostu przestrzeń się zmniejszyła. Tak w dużym skrócie wygląda aktualnie plac centralny, no po prostu jest wszystko wykańczane. Widzimy, że się pojawiają nowe nawierzchnie, widzimy, że się pojawia nowy układ drogowy i widzimy, że dosyć dużo nowych drzew zostało już posadzonych. Widzimy też, że w różnych miejscach jest różne zaawansowanie, natomiast wszystkie prace podziemne od dawna są zakończone i teraz trwa wykańczanie, no bo w końcu za 2 miesiące plac centralny najpóźniej musi zostać oddany do użytku. Tymczasem przechodzimy sobie do ulicy Złotej i na Złotej, w miejscu, gdzie kiedyś był tunel, dokładnie w tym miejscu pojawiają się aktualnie fundamenty pod nową fontannę. A z kolei na wysokości pasażu Wiecha cały czas nie ma przejścia na wprost, niedługo może wróci, przydałoby się, bo faktycznie tutaj piesi się dosyć mocno kotłują na przejściu wąskim obok Marszałkowskiej.
No i sam pasaż Wiecha przez to dosyć mocno ucierpiał, jeżeli chodzi o ruch miejski. Natomiast tutaj widzimy podstawy i fundamenty pod nową fontannę. To będzie taka fontanna typu jak mamy nad stacją metra Nowy Świat, nie, nad stacją metra Centrum Nauki Kopernik. W skrócie taka bryza wodna tutaj będzie bardziej, będzie jakaś tam lekka sadzawka z wodą. Takie miejsce, gdzie faktycznie nie będziemy mieli aż tak dużo wody, ale ta bryza wodna jest bardzo przyjemna dla człowieka i faktycznie chłodzi. Z kolei w tym miejscu nie powstaje stacja metra, jak to ZDM sobie żartuje, tylko w tym miejscu, w lokalizacji, gdzie kiedyś był wjazd do tunelu, znajduje się nowy zbiornik retencyjny i on jest naprawdę dosyć dużych rozmiarów. Ciągnie się właściwie na całej długości ulicy Złotej, od Marszałkowskiej tutaj właściwie, jak widzicie, do ulicy Zgoda i do tego nowego placu miejskiego. Za chwilę sobie tam nawet zlecimy, żebyście zobaczyli jego skalę i tam faktycznie człowiek na spokojnie stojąc jest w stanie wejść właściwie do tego zbiornika retencyjnego, więc to jest dobra informacja, że po prostu z tego nowego, trochę betonowego układu w tym miejscu, który tutaj się pojawia, z tych wszystkich ulic, będzie ta cała woda ściągana i po prostu w tym zbiorniku chowana. Co ważne, z tego zbiornika ta woda będzie wykorzystywana do podlewania wszystkich drzew na terenie nowego placu i nowego układu Złotej Zgoda, tak żeby po prostu wykorzystywać najpierw wodę z tego zbiornika retencyjnego, a następnie wykorzystywać ją do miasta i też do innych po prostu elementów, które się znajdują w mieście. Czyli w skrócie ona będzie zbierana i wykorzystywana na terenie w tym miejscu. Tak te paski widzicie, te paski się pojawiają, jak odpowiednim kątem jest słońce i śmigła się kręcą w dronie. Niestety czasami tak to wchodzi. Natomiast tu widzimy ścianki boczne, oporowe, które się znajdowały w tunelu. No i w tym miejscu widzimy sam ten zbiornik retencyjny. No widzicie, że to jest naprawdę wysokie, to jest naprawdę duży zbiornik retencyjny. Jestem ciekawy, jaka jest jego łączna powierzchnia tego konkretnego. Może się dopytam jeszcze ZDM-u. Natomiast co jest ważne, to jest to, że na tym przebiegu mamy tą dalej fontannę i bardzo ładnie jest widoczny Pałac Kultury i Nauki. Co ważne, my jesteśmy lekko w lewo przesunięci, bardziej na południe niż na północ, więc faktycznie nie mamy na wprost widoku na Pałac Kultury i Nauki, tylko lekko pod kątem. Natomiast ważnym elementem, lekko patrzymy na niego od prawej strony, co jest ważne, to w tym miejscu ma się pojawić przejście dla pieszych i przejazd rowerowy, tak aby po prostu w tej prostej osi z ulicy Złotej była możliwość przejścia przez Marszałkowską, niekoniecznie przejściem podziemnym, tylko właśnie przejściem naziemnym. Głównie to się raczej przyda dla rowerzystów, którzy po prostu będą mogli wjechać do tego nowego układu drogowego w tej łatwy sposób, bo wjazd w ulicę Widok czy od Świętokrzyskiej, no tutaj jest ciężki. Także to będzie tutaj nowe przejście dla pieszych w tym miejscu przed Marszałkowską, które będzie budowane w ramach przebudowy ulicy Marszałkowskiej tramwajowej już w najbliższe wakacje 2025. Też dlatego tramwaje nie będą jeździć na Marszałkowskiej. Tymczasem w tym miejscu pojawia się nowy plac miejski, ale zanim do niego zerkniemy sobie z bliska, zerknijmy sobie na Jasną, na której się nic nie dzieje. Pojawiło się więcej miejsc parkingowych i w sumie to tyle.
Tak nieironicznie, na Jasnej to się naprawdę nic w tym momencie nie dzieje. Natomiast co jest ważniejsze, tutaj jakbyśmy sobie skręcili w prawo, to możemy zobaczyć taką ulicę, czyli ulicę Henryka Sienkiewicza, na której podobnie się nic nie dzieje. Z tym, że tutaj teren został rozkopany. W sensie ja nagrywałem to w weekend, więc jestem w stanie zrozumieć, że tu faktycznie nie było osób na budowie. Chodzi o to, żeby to było jak najmniej uciążliwe dla osób, które po prostu tutaj mieszkają. Natomiast jak widzicie, na tym terenie no to prace podziemne były realizowane, z tego co kojarzę, ale nie mamy jeszcze żadnych prac realizowanych, jeżeli chodzi o nowe wykończenie. Tutaj jakąś lekką podbudowę pod nową nawierzchnię widzimy po lewej stronie przy samym budynku. Natomiast jak widzicie, na terenie budowy aktualnie po prostu parkują sobie mieszkańcy, więc trochę to śmiesznie wygląda. Co ważne, cała ulica Sienkiewicza będzie przebudowana w ramach tej inwestycji, ale w związku z tym, że to jest realizowane etapami, żeby nie wszystkie ulice tak rozkopać w pełni, no to dlatego w tym momencie widzimy, że tutaj są realizowane prace, a nie na całym zakresie. Tutaj też z tego co kojarzę, chyba na tym fragmencie skrzyżowania Jasnej z Sienkiewicza ma powstać małe mini rondo, ale nie dam sobie głowy za to uciąć, bo pamiętam to w którejś z koncepcji, natomiast jak to ostatecznie będzie, to Wam nie powiem. Tymczasem przejdźmy sobie do placu Powstańców Warszawy, a konkretnie parkingu podziemnego. Pytanie jest jedno. Czy parking jest podziemny bezpłatny? Tak, jest do 4 kwietnia bezpłatny. Natomiast jakby na parking pod ziemią, no na poziomie -1 prezentuje się następująco. No, parking podziemny na poziomie -1 jest właściwie całkowicie pełny. Miejsca dla osób z niepełnosprawnościami chyba pojedyncze były wolne. Jeżeli chodzi o ładowarki dla samochodów elektrycznych, to zobaczycie później. Dwie albo trzy były jeszcze wolne, z czego jedna nie działała. Niemniej no ten parking tutaj dosyć mocno zapełniony. No po prostu widzimy, wszystko się świeci na czerwono, od początku do końca. Tu akurat obok mnie jest jedno na zielonym świecie świeci i tutaj mamy miejsce na niebiesko, czyli oczywiście poziom -1 to był akurat. Natomiast wchodzimy sobie na poziom minus, to był -2, a teraz jesteśmy na -3. Tak, tutaj poziomy się dosyć podobne są. Na poziomie -3 jest już trochę więcej miejsc wolnych niż na -2. Tu są po prostu miejsca wolne, a na -4 jest tylko i wyłącznie jedna taksówka, więc jakby tu jest już faktycznie pusto. Na -4 naprawdę było pusto i to do tego stopnia, że jak się podejdzie na tą perspektywę, to ten wyjście ewakuacyjne na wprost, co widzimy, to wygląda normalnie jak z portala. Kto grał w tą grę, to doskonale wie, o co chodzi. No powiedzcie mi, że to wyjście nie wygląda jakoś tak trochę creepy. Tymczasem z ciekawostek, jak widzicie, informacje tutaj nam im pokazują. Przypomnę Wam, że parking jest na 400 miejsc ponad, więc jakby widzimy, że jest trochę zajęty, biorąc pod uwagę, że na poziomie -1 było 4 wolne miejsca, na poziomach podziemnych niższych niż -1 było 177 miejsc wolnych. To są zajęte miejscówki dla elektryków. Dwie ładowarki dla elektryków są nieczynne, to taka ciekawostka. No i tu jak widzicie na wjeździe mamy informację, że jest 181 miejsc wolnych, więc parking działa i funkcjonuje jeszcze przez najbliższe dni.
Ja tak samo wejdę na ten parking, kiedy już będzie płatny i zobaczymy, czy wtedy będzie dużo samochodów. Sądzę, że będzie dużo mniej. Ja nawet jestem pewien, że będzie dużo ich mniej. Łazienka jest cały czas bezpłatna, ale z tego co widzę jest trochę oblegana na miejscu i nie widziałem korków w windach i na schodach ruchomych, więc jeżeli chodzi o to, tak samo przy wjazdach i wyjazdach nie widziałem korków, więc to całkiem dobrze funkcjonuje przynajmniej teraz. I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem Wam powiedzieć. Na Placu Powstańców Warszawy pojawią się drzewa nad nowym parkingiem, bo aktualnie to jest jedna wielka patelnia i wygląda to co najmniej jak kompromitacja. Spokojnie, drzewa się tam jeszcze pojawią w najbliższym czasie. Tym razem przejdźmy sobie do tego, jak co się dzieje aktualnie na ulicy Zgoda. Tutaj jeszcze możemy sobie zerknąć na tą ulicę, która też będzie przebudowana, ale nie pamiętam, czy w ramach tej aktualnej inwestycji, chyba w ramach kolejnej, bo tu też mają miejsce parkingowe wszystkie zniknąć. W tym miejscu, gdzie był kiedyś parking, no aktualnie widzimy, że nic się nie dzieje. To jest tylko wyłącznie zaplecze budowy. Tu się bardzo ładny nowy skwer pojawi z małym amfiteatrem. Na tą przestrzeń chyba najbardziej czekam i na ten plac zabaw, który ma się pojawić w tym miejscu. Tu, gdzie aktualnie jest też zaplecze budowy i gdzie był jeszcze niedawno parking, w tym miejscu ma się pojawić nowy plac zabaw miejski. Przyznam Wam, że nie jestem w stanie powiedzieć, gdzie jest najbliższy plac zabaw w Śródmieściu. Tak, na serio. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, gdzie jest najbliższy. No może też, że nie mam dzieci, nie jestem dzieckiem już, ale siłą rzeczy nie ma zbytnio blisko żadnych placów zabaw, takich otwartych, ogólnodostępnych i tu taki właśnie ma się pojawić obok pasażu Wiecha na samym końcu i przy ulicy Zgoda, a z kolei tutaj po lewej stronie będzie mieli nowy układ, jeżeli chodzi o nawierzchnię. I też zwróćcie uwagę, tutaj się pojawia jakaś nowa płyta betonowa po lewej stronie ze zbrojeniem obok budynku. Przy tym te trzy wieżowce są dosyć ciekawe, bo one są wysokie, mają dużo mieszkań, a jednocześnie no nie mają żadnego parkingu podziemnego, ale to już inna sprawa. Co ważne, to w tym miejscu właśnie się pojawia już pierwsza nowa nawierzchnia, jeżeli chodzi o ulicę Zgoda. I to jest docelowa szerokość. Te ulice będą tylko wyłącznie z dopuszczeniem do ruchu w formie dojazdu do posesji, ale tylko wyłącznie dla wyznaczonych godzinach i tylko dla wyznaczonych pojazdów. Natomiast co jest ważniejsze, to ten przejazd w tym miejscu będzie jednokierunkowy. Nie pamiętam, w którą stronę to jest w projekcie, ale no to jest zbyt wąskie, żeby w dwóch kierunkach. To jest głównie dla służb, no i dla dostaw w wyznaczonych godzinach. Także nie liczcie sobie, że będzie tutaj dojeżdżać do posesji. To raczej nie jest dla Was. Jak widzicie, no całość jest trochę betonowa w tym miejscu, tak wygląda, ale spokojnie poczekamy, aż się pojawią drzewa, krzewy i inne elementy i raczej nie będzie aż tak źle, jak to w tym momencie wygląda. W sensie, na serio, sądzę, że aż tak nie będzie źle. W sensie plac centralny trochę tak mocno skrytykowałem tam w poście jednym, że mamy betonowe drzewa, znaczy z drzewa wyrastające z betonu, no bo tak trochę to wygląda w tym momencie, no ale może nie będzie aż tak źle. Tymczasem przejdźmy sobie do ostatniego odcinka, jeżeli chodzi o ulicę Zgoda, która jest aktualnie w realizacji, do placu Pięciu Rogów. W tym miejscu widzimy, że się pojawia w końcu jakaś nowa nawierzchnia tutaj po lewej stronie. Jak widzicie, w tym miejscu no po prostu się pojawia nowa posadzka, która będzie prowadzona wzdłuż budynku. Właściwie ona już jest prawie całkowicie docięta i wycięta. Widzimy też studzienki, które są jeszcze wycinane na całej długości. Latarnie chyba są już nowe i docelowe. No i też widzimy, że sam układ drogowy jest taki trochę zygzakiem poprowadzony, żeby po prostu było to bezpieczniejsze w tej konkretnej lokalizacji dla pieszych. Jeżeli chodzi o ulicę Chmielną, no to zazielenia się powoli. Powoli coraz to więcej drzew jest już zielonych. Plac Pięciu Rogów też powoli się zazielenia.
No i tak samo Chmielna w drugą stronę. Dlatego też cały czas nie zrobiłem podsumowania przebudowy ulicy Chmielnej, no bo do momentu, kiedy nie będziemy mieli w całości zakończonej tej inwestycji, no to co ja mam tu podsumowywać? No jakby fontanna nie działa, drzewa nie są zielone, no nie ma co tu podsumowywać. Wracając do tematu, czyli do ulicy Zgoda, w tym miejscu widzimy po prawej stronie nową przestrzeń, gdzie pewnie będą ogródki gastronomiczne zlokalizowane, no i sama ulica będzie raczej wąska, z miejscami tylko do mijania dla pojazdów dostaw i dojazdu do tam chyba kilku posesji, jeżeli chodzi o Chmielną, głównie dla osób z niepełnosprawnościami, jeżeli chodzi o po prostu koperty, które tam się znajdują pod samym kinem Atlantic. Tu też taki mały parking jest schowany, bardzo ciekawy, prywatny, z drogą wewnętrzną w tej konkretnej lokalizacji. Ogólnie ruch po całym centrum ścisłym jest dosyć ciężki, ale jak nagrywałem te ujęcia i ogólnie się przemieszczam, to nie widzę jakichś większych korków niż było wcześniej i nawet bym powiedział, że po otwarciu parkingu pod Placem Powstańców Warszawy są mniejsze korki, głównie dlatego, że po prostu ruch przez sam plac jest w tym momencie dwukierunkowy. No i co jeszcze raz bardzo ważne, Świętokrzyska cały czas stoi jak stała od otwarcia drugiej linii metra i od otwarcia nowego jej układu. Ale to chyba jest już oczywiste, że Świętokrzyska i tamka cały czas stoi i to jest dosyć duży problem. Jedyny według mnie pomysł rozwiązania problemu tego, że samochody się korkują na Świętokrzyskiej, to jest po prostu zakazanie tam ruchu samochodowego. Jakby ja na serio nie widzę innego możliwości rozwiązania, żeby tam nie było korków. Czy to jest rozwiązanie? Oczywiście, że nie, ale chyba najprostszy sposób, jaki można byłoby to w tym momencie zrealizować. Tymczasem tak mniej więcej wygląda budowa całego nowego centrum ścisłego w centrum Warszawy. No, takie trochę masło maślane mi wyszło. Jeżeli taki materiał się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie w subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze Was również zachęcam do zostania patronami Awizonosza. No i co ja mogę powiedzieć, kolejny materiał z przebudowy i zbudowy nowego centrum Warszawy w formie przelotu się pojawi za kilka dni, a pełen film, gdzie sobie zerkniemy na całą tą inwestycję, pojawi się za 2 miesiące, czyli w maju 2025. No i co najważniejsze, jeżeli chodzi o terminy zakończenia, Plac Centralny ma być oddany do użytku na wiosnę 2025, czyli przed wyborami. A jeżeli chodzi o ulicę Złotą i Zgoda, to tamte inwestycje mają być oddane do użytku w 2026 roku, czyli z mniej więcej za rok, bo jeszcze po prostu niektóre ulice nie zostały w ogóle dotknięte, aby po prostu to zrobić etapowo, a nie zamykać wszystkiego i mieszkańców całkowicie denerwować, tylko po prostu etapami coraz bardziej ich denerwować, więc jakby rozumiecie, o co chodzi. Także tak mniej więcej się zmienia to ścisłe centrum, no dosyć mocno, dosyć uciążliwie dla mieszkańców. Zobaczymy, jak będzie ostatecznie z efektem finalnym, mam nadzieję, że będzie nieźle. I że też tutaj ten teren pod Pałacem Kultury i Nauki w końcu zacznie wyglądać jakoś sensownie, bo ten parking no to w ogóle nie wypada, no to jest jakiś dramat, no ale mniejsza z tym. Do zobaczenia niedługo. Cześć!